Rozwiązywanie prostych równań wykładniczych, dalsza część. I tu mamy równanie tego typu. siedem razy cztery do x, odjąć dwa do potęgi dwa x plus jeden, równa się dwadzieścia sześć, dodać siedem razy cztery do potęgi x odjąć jeden. Zwróćmy uwagę przede wszystkim na podstawy potęg. Czwórka, dwójka, czwórka. A zatem dobrze byłoby, gdyby zamienić je na jedną podstawę. Albo na podstawę dwa, albo na podstawę cztery. Gdyby nie było tej dwójki, powiedziałbym, że zamienimy na podstawę dwa. Ale wiadomo, że jak jest dwa do potęgi dwa x, to dwa do drugiej to jest cztery. Czyli chyba najlepiej będzie zamienić na potęgę liczby cztery. Ale spróbujcie, zamieniając wszystko na potęgę liczby dwa, to, to i to, czy wyjdzie to samo. Więc tak, siódemkę przepiszę, cztery do x przepiszę, natomiast tutaj rozbijemy to na dwie potęgi. To jest dwa do potęgi dwa x i razy dwa do potęgi pierwszej. No bo tu wykładniki się wtedy dodają i to mamy. A ja chciałem pozbyć się tego plus jeden. Czyli dwa do potęgi dwa x razy dwa do pierwszej. Równa się. No dwadzieścia sześć przepisuję. Dodać siedem razy. I teraz znowu tutaj przeszkadza mi to minus jeden, więc znowu te, ten wykładnik będę chciał rozbić. Czyli cztery do potęgi x i razy cztery do potęgi minus pierwszej. Posumując, byłoby to. Dalej, co zrobimy? No to przepisuję, bo tu póki co nic nie zrobię. A teraz to, co mówiłem na początku, że dwa do potęgi dwa x można zamienić na czwórkę. W jaki sposób? Że to jest dwa do drugiej i do x, bo zobaczmy. dwa razy x to jest dwa x, czyli nadal to jest ten, to samo, co tu. A co to jest dwa do pierwszej? No to jest po prostu razy dwa. Równa się. Tu przepisujemy. Natomiast tutaj zmienimy kolejność. Siódemkę przepisuję. Co to jest cztery do minus pierwszej? To jest jedna czwarta. I dopiero potem napiszę razy cztery do x.
Co dalej? No to jest na razie póki co gotowe. Tu tak samo zmienię kolejność. Odjąć dwa razy, a dwa do drugiej to jest cztery. To jest czwórka do x. cztery do x. Równa się. To przepisuję. A tutaj siedem razy jedna czwarta to jest siedem czwartych, czyli jedna cała i trzy czwarte razy cztery do x. No i teraz co z tym zrobić? Tu akurat tak zobaczmy. cztery do x, cztery do x, cztery do x. Myślę, że były robione już takie zadania, że podstawiało się za pewne wyrażenie nową literkę. I tu, żeby było łatwiej, ja napiszę tak. Niech cztery do potęgi x to będzie jakaś literka t. Wstawimy. siedem razy. I teraz zaznaczę w kółku o. To jest literka t, to jest literka t i to też jest literka t. Więc przepiszemy, patrząc na to, że tam jest t. siedem t odjąć dwa t równa się dwadzieścia sześć, dodać jeden i trzy czwarte t. I teraz zobaczmy, mamy równanie liniowe, czyli niewiadome na lewo, liczby na prawo. siedem t odjąć dwa t to jest pięć t. Ale jeszcze przerzucamy ten wyraz, czyli odjąć jedna cała i trzy czwarte t. Czyli to mamy załatwione z tym i to przerzuciłem. No i równa się ta liczba dwadzieścia sześć. Teraz jeżeli od pięć t odejmę jedną całą i trzy czwarte t, to zostanie mi trzy całe i jedna czwarta t. I równa się dalej dwadzieścia sześć. Żeby podzielić przez tę liczbę, to najpierw zamienimy na ułamek niewłaściwy. cztery razy trzy, dwanaście i plus jeden, trzynaście czwartych t. Równa się dwadzieścia sześć. Teraz dzielimy przez trzynaście czwartych, ale dzielić przez ułamek to jest to samo, co mnożyć przez odwrotność. Czyli literka t to jest dwadzieścia sześć i razy cztery trzynaste.
Coś się może skrócić. Na pewno dwadzieścia sześć i trzynaście przez trzynaście. I uzyskamy, że t to jest po prostu osiem. Mamy rozwiązanie co do literki t. Ale przecież literka t to jest cztery do x. Czyli jakby odklejamy tę kartkę, bo tak sobie ponaklejaliśmy, tu karteczka z t, karteczka z literką t i karteczka z literką t. Teraz odklejamy i widzimy, że mamy cztery do x równa się osiem. No, ósemka nie jest potęgą liczby cztery, trochę szkoda. Ale ósemka, jak i czwórka to są potęgi liczby dwa. Więc jak ktoś będzie robił to od samego początku, zamieniając na potęgę liczby dwa, nie spotka się z tym problemem. Natomiast my tutaj zamienimy czwórkę i ósemkę na potęgę liczby dwa. Czwórka to jest dwa do kwadratu i do x równa się dwa do potęgi trzeciej. Tutaj wykładniki się mnożą. dwa do potęgi dwa x równa się dwa do trzeciej. Mamy porównanie potęg o tych samych podstawach, czyli to musi być równe temu, a zatem dwa x jest równe trzy i po podzieleniu przez dwa x jest równe półtora. Ponieważ nie było żadnych założeń na początku zadania, nie było żadnych mianowników, pierwiastków, pod którym stałby x, a zatem każdą wielkość przyjmujemy, czyli rozwiązaniem jest x należy do zbioru jednoelementowego półtora. I to jest koniec tego całego równania. W równaniach wykładniczych zrobimy tylko jeszcze jeden przykład, taki dość nietypowy, ale myślę, że sobie z nim też poradzimy. Jest tak. dwie trzecie do potęgi trzy plus sześć plus dziewięć plus trzy kropki plus trzy x równa się jeden i pięć dziesiątych do potęgi minus trzydziestej, gdzie x jest wielkością naturalną dodatnią. Na początek dwie trzecie, półtora. No dwie trzecie w porządku, półtora to jest trzy drugie.
trzy drugie do minus trzydziestej. dwie trzecie, trzy drugie. Mogę teraz trzy drugie zapisać jako dwie trzecie do minus pierwszej, ale tak naprawdę jak wykorzystam ten minus, wrzucę tu, to mi się odwróci ta liczba. dwie trzecie, trzy plus sześć plus dziewięć plus, plus trzy iks równa się dwie trzecie i tu jest zmiana znaku w wykładniku do potęgi trzydziestej. I tak naprawdę równanie wykładnicze mamy już za sobą, bo zostaje nam takie równanie, że przyrównujemy wykładniki, ponieważ podstawy już są takie same. Czyli trzy plus sześć plus dziewięć plus i plus trzy iks równa się trzydzieści. Mamy to rozwiązać. I gdzieś już takie coś widzieliśmy. Nie rozwiążemy tego, dopóki nie pozbędziemy się trzech kropek. Choć, prawdę powiedziawszy, to zadanie, ta liczba jest na tyle łatwa, że moglibyśmy to tak naprawdę zrobić metodą prób i błędów. Więc zróbmy to taką metodą najbardziej toporną. No trzy i plus sześć. Najpierw te dwa wyrazy. To jest dopiero dziewięć. Plus dziewięć to jest w tym momencie osiemnaście. Widzimy, jak się w tym momencie zachowują. To powinno być plus dwanaście. trzy plus sześć. Zobaczmy, że te wyrazy tworzą ciąg arytmetyczny. trzy, sześć, dziewięć, więc po dziewiątce jest dwunastka. Do tego miejsca było osiemnaście i plus dwanaście. To już jest trzydzieści. I teraz spójrzmy na taką najbardziej toporną metodę, że ten wyraz musi być tym wyrazem. Wniosek, że trzy iks musi być równe dwanaście i po podzieleniu przez trzy x jest równe cztery. To jest ta metoda taka, no bez żadnych wzorów. A jak to zrobić za pomocą wzorów? Na pewno te wyrazy tworzą ciąg arytmetyczny. Pierwszym wyrazem jest liczba trzy. Ostatnim wyrazem jest wyrażenie trzy iks. Na pewno różnica wynosi trzy. I co jeszcze wiem?
że suma tych wyrazów, nie wiem ilu wyrazów, ale widzimy, że jest ta suma, ona jest równa trzydzieści. Skoro jest suma, no to zacznijmy od wzoru. Wzór na sumę ciągu arytmetycznego jest taki. Taki jest wzór. I co my tak naprawdę mamy? A jeden już mamy. A n już mamy, trzy x. Nie wiemy tylko, ile jest tych wyrazów. Ale też znamy drugi wzór w ciągu arytmetycznym. A n to jest A jeden dodać n minus jeden i razy r. Chcę mieć ilość tych wyrazów. A n to jest trzy x. A jeden to jest trzy. N minus jeden i razy r, czyli razy trzy. Pamiętajmy, mamy wyliczyć n. trzy x równa się trzy dodać, tu wymnażamy trzy n i odjąć trzy. Odczytam z tej strony. trzy n równa się trzy x. Po podzieleniu przez trzy n równa się x. Wracamy do naszej sumy. S N znamy, to jest trzydzieści. trzydzieści. A jeden mamy, to jest trzy. A n mamy, to jest trzy x. Przez dwa i razy n, a n patrzymy, to jest x. Żeby pozbyć się tej dwójki, mnożymy obie strony razy dwa. I wychodzi sześćdziesiąt równa się trzy dodać trzy x i razy x. Pamiętajmy, to jest cały licznik mnożymy przez x. Wymnażamy trzy x i plus trzy x kwadrat. Zanim poukładamy, to chyba jeszcze podzielimy obie strony przez trzy. Podzieliłem przez trzy, wyszło to. I rozwiążmy równanie kwadratowe, przerzucamy. Minus x kwadrat odjąć x i plus dwadzieścia to jest zero.
Ja nie lubię dwóch minusów, podzielę przez minus jeden. X kwadrat dodać x i odjąć dwadzieścia równa się zero. I rozwiązuję to równanie kwadratowe. Delta b kwadrat odjąć cztery razy a i razy c. To jest jeden plus osiemdziesiąt i to jest osiemdziesiąt jeden. Pierwiastek z delty, no to pierwiastek z osiemdziesiąt jeden to jest dziewięć. Obliczamy x jeden oraz x dwa. Minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a to jest minus dziesięć przez dwa i to jest minus pięć. x dwa minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a mamy osiem przez dwa i to jest cztery. Wróćmy do naszego równania, bo tutaj bardzo istotne będzie to, czy oba rozwiązania minus pięć i cztery przyjmiemy. Patrząc na równanie trzy, sześć, dziewięć, te wyrazy się zwiększają. Tu jest trzy x. No przecież nie może x być ujemne, bo skoro się zwiększa, no to ten wyraz musi być na pewno liczbą większą niż dziewięć dodatnią. A ten x nie może być ujemny. Wracamy do rozwiązań. Sprzeczne. Wniosek. X należy do zbioru jednoelementowego cztery. I zobaczmy, nam wyszła czwórka. W takim bardzo topornym, topornej metodzie też nam wyszła czwórka. I proszę zobaczyć, ile czasu było na tę metodę i ile umiejętności trzeba było wykazać się tutaj, aby rozwiązać prawidłowo, matematycznie, zgodnie ze wzorami. Ten przykład kończy rozwiązywanie prostych równań wykładniczych.